Witaj, witajcie moi drodzy Ludkowie, ja jestem Wzdychacz, wy jesteście Ludkowie, oglądacie Wzdychloga. Jako że o, w poprzednim tygodniu mieliśmy, no w sumie jak większość polskiego YouTube'a, ten sam temat co wszyscy, czego za często nie robię. Tak, dzisiaj mamy taki totalnie neutralny temat, ponieważ natknąłem się na bardzo ciekawy artykuł z samego rana. Tak, zdarza mi się szukać artykułów na różnych mądrych, mądrych mniej lub bardziej stronach. I yy, w razie czego, jeżeli były jakieś dziwne dźwięki nietypowe, yy, to właśnie a propos tego, że mój blok, w którym mieszkam, się rozpada, to dzisiaj jest dzień drżenia dosłownie wszystkiego. Także jeżeli były jakieś dziwne dźwięki, no to cóż, przepraszam, ale jest jak jest. No dobrze. O, w przyto- y, jeszcze nie przytoczonym artykule taką o, myślą przewodnią było, było nowe Call of Duty Modern Warfare trójka, czyli ta druga trójka. W ogóle fa- fajnie to ten, fajnie to zrobili, bo teraz y, kiedyś było M W, M W jeden, M W dwa, M W trzy, to teraz jest M W na przykład dwa dwa. Ale dobra. I y, pojawiły się już opinie od ludzi, którzy mieli możliwość testować, że jak na y, odświeżenie graficzne map do dwójki i kilka, kilkanaście misji, to o, firma chce za dużo. I teraz trzeba było się zastanowić, bo jestem w stanie w pełni zrozumieć e, graczy, którzy doszukują się braku nowości, ale jak za chwilę pokażę, zarówno w ramach tej serii, jak i w ramach w ogóle e, świata komputerowego, Komputer Świat było takie pismo, o, no niestety eksperymenty nie zawsze się udają. Tak, tutaj wydaje mi się, że takim e, największym przegranych, przegranym eksperymentów jest Ubisoft, gdzie mamy tą, um, że tak powiem, główny trzon Assassin's, Assassin's Creed i mamy te trzy platformówki, które mm, nawet wiele osób nie, nie wie, że istnieją. Tak? Zresztą ostatnio wydany ten najnowszy Prince of Persia. Dokładnie to samo. Z jednej strony ludzie narzekają, że nowości nie ma. Tymczasem jak się nowości pojawiły i tutaj przywołujemy um, Infinite Warfare bodajże? Infinite Warfare i Black Ops trójkę bodajże. E, Dlaczego akurat te gry? Ponieważ, jak pamiętamy bądź nie, gry te miały te y, pancerze wspomagane, które pozwalały na przykład biegać po ścianach. Jezus Maria, ile to marudzenia, że to się ten, że to się nie Fortnite, tylko ten drugi Apex. Że to się Apex y, zrobił. Swoją drogą, nie żeby coś, ale z tego co pamiętam, y, zarówno Titanfall, z którego Apex się wywodzi, jak i sam Apex, czy one przypadkiem też nie należały do Activision Blizzard? Taki, tak, takie mam, takie mam przebłyski, że możliwe, że tak. Ale niemniej o, te dwie części, które postanowiły poeksperymentować z formułą poruszania się, absolutnie nie odniosły jakiegoś wyjątkowego sukcesu. Co więcej, e, gracze zaczęli uważać, że to, to trochę za bardzo odbiega od takiej klasycznej wojny. Oczywiście po drugiej stronie mamy Vanguard, który się nie udał i tyle, tak? Natomiast jest taki trend, że jeżeli jakaś znana seria ma swoją formułę i próbuje od, od tej formuły nie odejść, ale zrobić mały skok w bok, nawet w postaci tak zwanego spin-offu. Dla tych, co nie pamiętają, już przypominam, spin-off to jest y, taka poboczna odsłona w danym świecie, tak? Y, czyli jeżeli byśmy mieli, nie wiem, Harry'ego Pottera i y, film pod tytułem y, Dramaty rodziny Draco, no to te dramaty rodziny Draco było, byłyby spin-offem do Harry'ego Pottera, tak? I najczęściej właśnie te takie, no, między innymi zmiany gatunku nie spotykają się ze zbyt dobrym odbiorem, prawda? Nawet i tutaj druga kwestia wchodzi. To, co już kiedyś kilka razy nawet chyba poruszałem, że, że jakby absolutnie nie zgadzam się z jednym z pracowników Blizzarda, jakoby gracze myśleli, że wiedzą, czego chcą, ale nie wiedzieli. Tak, z reguły gracze wiedzą, czego chcą, a wiedzą, czego nie chcą. Tak, i owszem, w ramach danej serii możemy oczekiwać pewnego rozwoju, ale myślę, że po ilu? szesnastu co najmniej, myślę? Nie no, może, może nie szesnastu. Tutaj mnie poprawcie, jeżeli się mylę. Po tylu odsłonach Call of Duty, no to jednak ciężko było totalnie coś nowego wymyśleć, zwłaszcza i tutaj um, dobra linia obrony dla nowego Call of Duty, że tak patrząc na przykład na Black Ops, tak, to mamy taką mapę bodajże jak Nuketown, nieprawdaż? I ja nie chcę nic mówić, ale ta mapa pojawiła się we wszystkich odsłonach Black Ops. Na, na co zwracam waszą uwagę teraz? Na to, że tak naprawdę Call of Duty w pewnych um, podseriach To jest po prostu odgrzewany kotlet, który ma coraz nowszą, coraz lepszą, coraz ładniejszą grafikę, miejmy nadzieję, tak? Ale w gruncie rzeczy tam już się dużo wymyślić nie da, tak? A znowu to, co sobie powiedzieliśmy przed chwilą, że przez jakiś wyjątkowy przeskok gatunkowy, owszem, w bodajże dwójce, tej nowej dwójce Modern Warfare mieliśmy y, takie elementy sur- survivalu, nie? I niespodzianka, coś nowego i znowu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Niektórzy byli zadowoleni, niektórzy uważali, że po co to w ogóle w serii, tak? Zresztą tutaj należałoby przywołać taki przykład gry, a właściwie serii gier jak Bionic Commando, gdzie doświadczyliśmy platformówki dwa D, strzelanki trzy D, platformówki dwa D i jakiegoś remastera i ta gra zniknęła, w sensie ta marka, nie? Tu, tutaj też mieliśmy żonglowanie tymi, mm, no poniekąd różnymi gatunkami, nie oszukujmy się, bo co innego jeżeli mie-, mamy trzecioosobową strzelankę, a co innego jeżeli mamy y, pl-, strzelanego platformera, prawda? I mm, myślę, że troszkę y, teraz już należałoby poczekać nie na tego Modern Warfare, Modern Warfare'a trój-, trójkę, bo jakby umówmy się, że z racji, że jest z tej samej serii co niespodzianka poprzedni Modern Warfare, no to jakby ja w pełni rozumiem, czemu to jest tam aktualizacja map, coś tam rozwinięcia kosmetyczne, tak? Bo to w końcu jest ta sama seria, jakby pomyślcie, jaki szum, jaki zgrzyt medialny byłby, gdyby teraz nagle w Call of Duty Modern Warfare trzy, przy całej serii Modern Warfare, która jest takim trochę, która jest taką serią trochę thrillerów sz-, szpiegowskich, wojennych, a, dużo powiedziane, ale nagle teraz wysyłamy naszych żołnierzy totalnie w kosmos i w ogóle będą się strzelać z laserów. Jestem prawie pewien, że dużo więcej niż teraz jest głosów na to, że albo za mało nowości, byłoby głosów na to, że to tu się odwaliło. Tak? Zresztą, tak jak mówię, mam przykład Black Opsa dwójki i trójki, tak? Mam nadzieję, że nie mylę. <clears throat> Nie mylę. O, i tej kwestii tego pancerza pozwalającego bie-, biegać po ścianach. Też nie byli ludzie z tego zadowoleni. Znaczy, o ile sama mechanika mm, im się, podejrzewam, podobała, o tyle jej obecność w y, tej serii, której nie było wcz-, y, wcześniej, a znowu się kojarzyła tak średnio, no bo tutaj oczywiście przyrównywany do Apexa, I z tego co wiem, wycofano się później chyba z tego, chociaż chyba jeszcze w czwórce się pojawiły, no ale to już siłą rzeczy, skoro mieliśmy w trójce, to w czwórce też być musiało. E, tak. Zresztą zauważmy, że na, jedne z lepszych spin-offów ostatnich lat e, absolutnie nie wychodziło z gatunków, w którym e, były robione. Tutaj na przykład Far Cry, Far Cry Blood Dragon, Far Cry trzy Blood Dragon, tak? Gdzie w gruncie rzeczy to w zupełnie innych klimatach, bardzo mocno czerpiąc mapę z podstawki, była całkowicie, e, znaczy może nie to ta, ta sama gra, ale, to, to, ale tak samo jak podstawka Far Cry trójka, był to shooter, tak? Krótszy, mniejszy, z, z tego co wiem, z, z mniej otwartym światem, ale jednak nadal pozostaliśmy w gatunku shootera, tak? E, tutaj trochę mniej udany, trochę mniej poważany e, Youngblood, tak, jeżeli dobrze pamiętam Youngblood, czyli spin-off o córkach Blazkowicza i jakby jakoś to zostało przyjęte. Oczywiście mówię, nie tak dobrze jak Blood Dragon, zresztą Blood Dragon na początku też y, nie był aż tak lubiany, zresztą tak samo jak New Dawn, choć akurat co do New Dawn się nie dziwię. Mówimy oczywiście o Far Cry'ach. Także tutaj z jednej strony możemy narzekać, że w ramach danej pojedynczej serii, typu właśnie na przykład FIFA czy Call of Duty, nie ma za dużo zmian, ale równocześnie, jeżeli dostaniemy jakąś drastyczną zmianę, to bardzo często są właśnie pretensje o to, że oni mnie, oni mnie grę zmienili, co, co, co to ma być, tak? Tak jak w przypadku tych Assassin's Creed China, India i Russia, tak? Gry całkiem dobre i kompletnie przeszły poza radarem, bo nie są grami T P P akcji, tak jak podstawowe Asasyny, tylko są dwa i pół D platformówkami, tak? No i tutaj sobie już ponarzekałem. Mam nadzieję, że moje narzekanie się jakoś Wam podobało. Jeżeli tak, no to łapka, subskrypcja, komentarz. Do zobaczenia i trzymajcie się.